Mi się przypomina dzieciństwo, kiedy te pomarańcze, wiecie, były raz na rok, były niesamowicie soczyste, to było mega doznanie i dla mnie to jest takie wspomnienie, gdzie mnie to właśnie zaprowadza. I tak ogólnie jest z olejkami, że w momencie, kiedy czujemy jakiś zapach, może to być zapach bardzo przyjemny, może dla nas być w tym momencie nie do końca przyjemny, ale pojawiają się różne rzeczy. Obrazy, wspomnienia, różne emocje. Słuchajcie, może być tak na przykład, że nie wiem, byłyśmy zgarbione w ogóle w jakimś takim niefajnym stanie i nagle po prostu się rozprężamy, prostujemy, bo coś się zadziało. My tego mało zauważamy, my tylko czujemy, że o, jak fajnie, tak, że coś się zmieniło. Jak to działa? I dlaczego to działa tak szybko? Bo wdychając olejki przez nos, tak, nasz zmysł węchu, bardzo potężny, jeżeli chodzi właśnie o nasze emocje zmysł, bo bardzo szybko, bardzo małe molekuły, albo bardzo bogatym składzie chemicznym, te molekuły olejków eterycznych przez nasz nos trafiają do dwóch ośrodków w naszym mózgu, do ośrodka węchowego i ośrodka limbicznego. No i dlatego właśnie pojawiają się skojarzenia, wspomnienia, bo węch to jest nasz informator. Tak? On na podstawie poprzednich naszych doświadczeń, myślę, że też na podstawie doświadczeń całego naszego rodu, tak? Czy po prostu w tej naszej genetyce, on nam mówi szybko, słuchaj, to jest dobre, to jest dla ciebie, bierz to, nie, to jest niedobre, uciekaj, tak? To jest ta szybka informacja, ale tam jest gdzieś coś więcej. Bo w momencie, kiedy te molekuły trafiają do ośrodka limbicznego, to to już jest bardzo potężna część właśnie funkcji naszego mózgu, bo ten ośrodek zawiaduje naszymi emocjami, ale też tymi reakcjami, czyli te informacje idą do pozostałych części naszego ciała i na przykład za takie reakcje, na przykład jak za wydzielanie hormonów, tak? Czyli w ten sposób, żeby Wam to zobrazować, że ładny zapach olejku eterycznego to nie jest właśnie tylko, że jest mi przyjemnie, że on ładnie pachnie, bądź na przykład mi się nie do końca podoba, bo tak też bywa, ja o tym też Wam troszeczkę powiem, tylko te molekuły, które dostają się do naszego mózgu, wywołują naprawdę cały szereg różnych reakcji chemicznych. I dzieje się to bardzo szybko, dlatego te olejki są właśnie takie skuteczne. Jest tak, że codziennie w ciągu życia mamy przeróżne emocje, tak? Są emocje, których niekoniecznie chcemy czuć, chociaż też są one dla nas na pewno jakimś nauczycielem, jeżeli tak potrafimy na nie spojrzeć. Ale w momencie, kiedy mamy właśnie te tak zwane negatywne, ja to śmieję się, że to są emocje ze znakiem minus, I one nas, umówmy się, ograniczają, tak? Ograniczają się w rozwoju naszego potencjału, czasami ograniczają nas zwyczajnie w codziennym życiu i olejkami możemy wspierać się właśnie w takich momentach, jak właśnie strach, czy zranienie, odrętwienie, czy w ogóle takie, wiecie, brak sensu życia. I wtedy możecie właśnie sięgać po olejki, żeby wyjść z tego stanu. Na początku to będzie takie minimalne, tak? Ale jak olejki zaczną płynąć w waszym systemie, to wtedy po prostu te wszystkie rzeczy zaczną się rozpuszczać, tak? Zaczną się transformować. Ja jestem tego najlepszym przykładem, bo jakbyśmy się spotkały rok temu, to ja byłam o wiele bardziej zamknięta, na pewno nie byłabym w stanie tutaj dla Was tak podzielić się tym, co we mnie płynie. I ja wiem, że to jest transformacja dzięki olejkom i też dzięki dzieleniu się olejkami, bo to jest najpiękniejsze, co tutaj się dzieje. No i jest druga rzecz, że czasami jest okej, ale zwyczajnie chcemy poczuć się radośnie, chcemy poczuć tak, wiecie, bezpiecznie, poczuć swoją moc wewnętrzną i właśnie do tego będziecie szukały olejków i będziecie szukały na przykład ich w taki sposób. Chcę poczuć więcej radości, tak? Jak to będzie olejek? Ja Wam pokażę klucz, w jaki sposób dochodzi do tych olejków, niekoniecznie posiadając jakąś wielką wiedzę. To będzie fajny wstęp. Tutaj jest wisienka. Musiałam się tym podzielić, bo to było moje odkrycie. Jak wy zaczniecie czuć tą moc olejku właśnie na wasze emocje, też jest z tej książki, to wiedzcie o tym, że to może was zaprowadzić bardzo daleko. Dla mnie to było największe właśnie odkrycie i to, co mnie pociągnęło właśnie w zgłębianiu emocjonalnych właściwości olejków. Bo w momencie, kiedy uzdrowicie swoje ciało fizyczne i to emocjonalne, to później zaczną się rozpuszczać te wszystkie przekonania, to czego nie jesteście świadome, żeby odnaleźć właśnie to połączenie ze sobą i ze wszechświatem i znaleźć tą swoją misję życiową, bo każdy z nas ją ma, każdy ma z nas jakiś bardzo wielki, ważny dar do przekazania innym. I ja jestem przekonana, że olejki, zresztą jestem tego przykładem i wiele osób, z którymi zaczęłam współpracować albo zaczęły używać olejków, są przykładem na to, jak one są pięknie transformujące i nas prowadzą w tym procesie. Nie robią za nas roboty, ale nam bardzo w tym pomagają. No i teraz taki klucz. Jak wybrać wspierający olejek? Pierwszy, słuchajcie, intuicyjny. Weźcie pod uwagę, że wszystkie informacje, które potrzebujecie, są w Was. I zwyczajnie biorąc olejek, na przykład, nie wiem, załóżmy, nie wiem, myślicie o jakimś olejku, to już Wam się będą pokazywały jakieś informacje, na przykład kojarzycie, jak lawenda pachnie, bądź macie kilka olejków przed sobą, powąchajcie je, zobaczcie, który Was przyciąga w danej sytuacji i ten zacznijcie sobie wąchać na zmianę właśnie waszego nastroju czy emocji właśnie do wspierania. Czyli idziemy za tym, co nam mówi. Ja bardzo często w taki sposób wybieram olejki, patrzę na to, co mam, albo zastanawiam się na przykład, jaki olejek pomógłby mi w danym stanie emocjonalnym. Daję sobie chwilę po prostu, żeby to gdzieś mnie zaprowadziło. Patrzę na moje olejki, wiecie, tak wybieram, wącham. Patrzę, o okej, ten jest fajny. I zaczynam się po prostu nim wspierać. Wierzę, że moje ciało, moje wnętrze dokładnie wie, czego ja potrzebuję. Ale jeżeli na przykład nie czujecie się tak bardzo na siłach, na przykład, żeby swojej intuicji zawierzyć, bądź gdzieś tam te sygnały nie są takie bardzo, bardzo mocne, to wystarczy, że znacie jakieś takie podstawowe właściwości. I ja właśnie dzisiaj Wam te podstawowe właściwości przedstawię na bazie 10 podstawowych olejków, które w moim odczuciu i z doświadczenia powinny być w każdym domu, żebyśmy miały totalny spokój o takie codzienne sprawy zdrowotne naszej rodziny, głębsze sprawy też i właśnie emocje, tak? I mi to daje wielki spokój i takie mega wsparcie i właśnie dlatego te 10 olejków. Oczywiście nie wiem, czy już ich używacie, czy jeszcze nie, więc postaram się, żeby to było takie, wiecie, bardzo podstawowe, bo taki jest zamysł właśnie tej lekcji. Co Wam powiem? Co ja zauważyłam? Że najczęściej znając na przykład właściwości zdrowotne danego olejku, możemy pomyśleć, jakie one będzie miały właściwości na emocje, bo to zawsze jest jakoś powiązane. I będę Wam się starała pokazać właśnie to połączenie. I na przykład, chyba muszę kogoś wyciszyć, bo mam Was tak, że mogę Was, że możecie się odmutować, ale o, okej. Dobrze, także słuchajcie, mięta pieprzowa. Kto z Was wąchał miętę pieprzową doTERRY, wie, że to jest najsilniej pachnący miętą olejek po prostu, jaki możecie spotkać. Ma bardzo dużo mentolu. Jak go wdychamy, to od razu nam się po prostu robi luft, <laughs> wielki oddech. To jest w ogóle olejek optymizmu. Ja go znam z tej właściwości, dzięki temu, tej dużej zawartości mentolu, on ma takie działanie chłodzące, zamrażające. I na emocjach to przeniesiemy, to to będzie takie też zamrażanie naszych emocji. Jak ja to stosuję? W momencie, kiedy mam bardzo duży nadmiar i chcę natychmiast poczuć odcięcie po prostu od tych emocji. Nie mam siły, żeby sobie z nimi jakoś tam, wiecie, dłużej radzić. Po prostu chcę bach, wdycham, daję kroplę na dłoń, wdycham miętę pieprzową Ona zamraża te emocje, tak? I mogę przejść z punktu A do punktu B. Mogę po prostu zająć się dalej czymś innym. Spróbujcie tego, to naprawdę działa. Tylko Wam powiem coś takiego. Nie nadużywajcie tego, bo nie chodzi o to, żeby zamrozić sobie całkowicie te emocje. Pamiętajcie, one są naszym nauczycielem, dużo nam mówią, a jak już nie macie siły, to po prostu to zróbcie. Sprawdźcie i dajcie znać właśnie, jak Wam to działa. Oczywiście fantastycznie poprawia koncentrację w różnych momentach i polecam Wam właśnie w podróży, czy kiedy się uczycie, czy po prostu czujecie znużenie. A teraz chłód mięty w kark daje cudowne orzeźwienie. I teraz pójdziemy dalej. Lawenda. I teraz tak, jeżeli kojarzycie lawendę, lawenda ma właściwości kojące dla skóry, tak uspokajające. I to jest właśnie to połączenie. Skórę koi, nasze emocje też. Ten olejek jest bardzo pięknym dla kobiet olejkiem takim centrującym do siebie, bo oprócz tego, że Was rozluźni, to ja go używam i użyłam tego właśnie przy naszym dzisiejszym spotkaniu. Ja smaruję nim szyję, bo głównie kobiety, tak, mamy taką sprawę, że mamy właśnie to miejsce takie zablokowane, na przykład, że tutaj bardzo chcemy coś powiedzieć, mamy dużo do powiedzenia, przekazania, a tu na przykład nam nie wychodzi, albo wychodzi nam zupełnie inaczej. I właśnie to rozluźnienie tutaj w szyi daje nam to właśnie tą możliwość komunikacji. Też spróbujcie. Ja dlatego uważam, że tak jestem w stanie Wam to wszystko powiedzieć, dzięki temu właśnie, że tak używam mięty. Właśnie w szyję. Dalej jest cytrynka. To są trzy podstawowe olejki. Jeżeli ktoś by nie miał apteczki całej 10 olejków, to po prostu te trzy olejki, czyli mięta pieprzowa, cytryna i lawenda, to po prostu jest absolutne minimum. Piękne trzy olejki. Cytryna ma właściwości oczyszczające, ona też będzie nas oczyszczać właśnie emocjonalnie, a najpiękniej działa jako olejek bycia tu i teraz, takiego skupienia się. W momencie, kiedy macie zbyt wiele na głowie, macie myśli rozbiegane, to słuchajcie, cytrynka, po prostu prosto z butelki, bo on się fajnie ulatnia i wdychajcie go w ten sposób. Zobaczycie, że wasze myśli naprawdę skupią się w jednym momencie, bardzo fajnie pobudza i jako olejek cytrusowy fajnie nam poprawia nastrój, tak? Więc będzie takie podwójne działanie.
To są te trzy podstawowe olejki. I teraz pójdziemy dalej. I słuchajcie, drzewo herbaciane. Ja na przykład nie przepadam z tym zapachem, jest on dla mnie takim typowo zdrowotnym olejkiem. Ale jako zdrowotny olejek jest to olejek bardzo fajnie rozprawiający się z różnymi drobnoustrojami. I on też, jeżeli chodzi o nasze emocje, będzie się fajnie rozprawiał z takimi właśnie negatywnymi rzeczami w naszych emocjach. Na przykład taki, wiecie, takie obciążenie energetyczne, jakieś toksyczne relacje, tak? On będzie nas oczyszczał właśnie z tych relacji. Co to pokazuje? Że mając olejki typowo zdrowotne w naszej apteczce, my też możemy dużo z nimi zdziałać na emocje. W momencie, kiedy będziecie czuły, że nie macie takiej sprawczości w życiu, życie nie do końca jest tak, jakbyście chciały, czujecie się, jakby to życie was prowadziło, was kontrolowało, a nie wy jako kreatorzy własnego życia, to wy żyjecie tym życiem, to zacznijcie używać sobie właśnie drzewa herbacianego. Drzewko herbaciane możecie oczywiście sobie wdychać, czyli z dłoni. Jeżeli zapach, tak jak mnie wam nie odpowiada, połączcie go sobie z cytrynką, to was fajnie też jeszcze oczyści. Albo do dyfuzora, ewentualnie na przykład wcierajcie go sobie w stopy, jeżeli to ten zapach was nie oszałamia po prostu na przykład, ale wiem, że ludzie go kochają, a ja po prostu jestem z tych, co nie. I niech tak też będzie. I teraz przejdźmy do oregana. Słuchajcie, ja często porównuję sobie drzewo herbaciane i oregano, bo one mają obydwa te olejki mają takie właśnie właściwości oczyszczające z przeróżnych drobnoustrojów. Tylko oregano jest taki bardzo silny, jeden z najsilniejszych olejków. Ja mam duży respekt przed tym olejkiem, ale też wielką wdzięczność za jego wspaniałe, właśnie wspierające właściwości. I to będzie taka, wiecie, mocniejsza bomba w momencie, kiedy macie tak dużo ograniczeń w sobie, tak? I on pięknie oczyszcza w momencie, kiedy za bardzo siedzicie w swoich przekonaniach i one was ograniczają. Takie, wiecie, takie na przykład takie przekonanie o własnej nieomylności, że tylko ja coś potrafię, że tylko ja mam rację. To jest tak naprawdę dla nas bardzo ograniczające i też czasami bardzo męczące, bo taka potrzeba, żeby mieć zawsze rację, albo że ja najlepiej wszystko zrobię, nie wiem, czy wy to znacie, ja to dobrze znam, nie jest nam potrzebne tak naprawdę, bo każdy ma coś bardzo wartościowego do zaoferowania i inny sposób też jest super. Jeżeli widzicie to u siebie, to wdychajcie sobie właśnie oregano, bądź wcierajcie je sobie w stopy. Ostry olejek, uważajcie w nakładaniu na skórę, zawsze go rozcieńczcie jakimś olejem bazowym, bo może podrażnić, tak, może się zaczerwienienie pojawić, także warto tego unikać. Na takim głębszym poziomie, wiecie, to przywiązanie, to też objawia się w naszym przywiązaniu do materializmu, tak? Jeżeli czujecie, że to jest zbyt ważny aspekt waszego życia, to się opiera tylko właśnie na materializmie, a nie widzicie w tym do końca wsparcia, to też właśnie oregano niech was oczyści z tego takiego niepotrzebnego, obciążającego bagażu. No i kadzidłowiec, słuchajcie, kadzidłowiec, będziecie słyszały, król olejków, jak nie wiesz czego użyć, użyj kadzidła, kadzidłowiec na to, na tamto, na tamto, na tamto, na tamto. Dlaczego? Bo to jest jeden z najcudowniejszych olejków o bardzo szerokim działaniu. Mój zachwyt jest potwierdzony, wiecie, na własnym doświadczeniu i na doświadczeniu osób, które go używały. I rzeczywiście ma bardzo szerokie zastosowanie. A jeżeli chodzi o prozdrowotny, to jest świetny w odbudowie komórek. Ale też wspiera układ oddechowy, też wycisza fantastycznie. A jeżeli chodzi o takie właśnie emocjonalne wsparcie, na pewno kojarzycie ten zapach z różnych obrzędów, to pachnie kościołem i to nie jest bez przyczyny, ponieważ on jest idealny do medytacji, właśnie do różnych obrzędów, do modlitwy, czyli takiego też połączenia z tym swoim wnętrzem, ale też z tym wyższym ja, wszechświatem, Bogiem, kto jak chce, niech to nazywa, ale z tym połączeniem i takim dostępem do własnej prawdy. I jak go używać? Słuchajcie, najpiękniej właśnie wdychać sobie z dłoni, ale też na przykład sobie smarować różne miejsca, na przykład centra energetyczne, na przykład czoło, szyję, okolice serca, brzuch. Jest tak szeroko wspierający, że to Was bardzo, bardzo wzmocni w tej Waszej prawdzie. No, zobaczę, czy mi się uda właśnie na czat zajrzeć. Słuchajcie, nie pokazuje mi tego czatu, bo jestem na pełnym ekranie, być może dlatego. Więc bardzo mi przykro, ja nie odpowiem na to pytanie. Jeżeli zostawisz tam swojego maila, będzie ci zależało, że to jest jakieś ważne pytanie, zostawisz swojego maila, postaram się odpowiedzieć, albo znajdziesz mnie jako Magda Podleś, Naturalna Moc, to na pewno odpowiem. I słuchajcie, tak już no nie emocjonalnie, ale do całego uwielbiam. On generalnie wygładził moją twarz niesamowicie. Ja 20 kilo schudłam po ciąży, więc ta skóra naprawdę, te zmarszczki się zrobiły takie widoczne. Nie jest bliżej do 40 niż tam 30 czy 20, więc naprawdę byłam oszołomiona tym działaniem. I ja teraz wierzę, jak to działa, że on buduje te komórki, więc jeżeli wiecie, że u Was też jakieś są uszkodzenia wewnętrzne, jakiekolwiek, to sięgnijcie o kadzidło. Jeżeli na przykład borykacie się z długotrwałym, obniżonym nastrojem, ze stanami depresyjnymi, lękowymi, zacznijcie sięgać po kadzidło, to jest bardzo, bardzo wspierający olejek.
I teraz słuchajcie, bardzo ciekawe. Jeżeli kojarzycie, w doTERRA mamy różne mieszanki. I w apteczce są 4 mieszanki. No ja bym powiedziała, że są typowo prozdrowotne, bo On Guard to chroni nas przed wirusami, odbudowuje nam odporność. R wspiera nasz układ oddechowy. Później mam Zengest, wspiera nasz układ trawienny. No i mamy też Deep Blue, czyli przeciwbólowy, wspierający właśnie obciążone mięśnie i stawy. Ale słuchajcie, tam nadal są olejki. Każdy olejek nadal ma działanie wspierające nasze emocje. I tu Wam właśnie pokazuję, że je też możecie tak wykorzystać. Bo na przykład On Guard, mając swoje olejki w sobie, na przykład jak cynamon, jak goździk, to są takie olejki bardzo ochronne, też ochronne dla naszych właśnie emocji, dla naszego samopoczucia i pozwalają stanąć w takiej swojej mocy. Zresztą zobaczycie, jak powąchacie sobie On Guarda, on ma zapach taki korzenny, cytrusowy, pachnie jak przyprawa do piernika, do grzanego wina, zapach świąt. Zobaczycie, że czujecie się bezpiecznie, że przychodzi takie poczucie, jest okej, tak, takie rozluźnienie. To będzie się też łączyło być może z jakimiś wspomnieniami właśnie ze świąt, jeżeli dla Was to są dobre wspomnienia, ale to zwyczajnie właśnie cynamon, goździk, to on i dzika pomarańcza, to on daje właśnie Wam to poczucie. Jeżeli szukacie też olejków, które właśnie dodają takiej pewności siebie, umiejętności wyznaczenia granic, to szukajcie goździka, cynamonu, czy też kasji, to będą właśnie te olejki tutaj wspierające. No i dalej jest R. Słuchajcie, ja dzisiaj po prostu odkryłam R pod tym kątem, bo czułam się dzisiaj bardzo niepewnie. Czułam się taka osamotniona, zestresowana, trochę sparaliżowana. Różne rzeczy na to miały wpływ, również to, że miałam dzisiaj przed Wami wystąpić, a nie byłam do tego technicznie przygotowana. No i słuchajcie, jak robiłam właśnie tę prezentację i zaczęłam opisywać, że R jako olejek głębokiego oddechu, gdzie płuca nasze są związane ze smutkiem i z taką niepewnością. I w momencie, kiedy wdychamy R, on nam otwiera właśnie układ oddechowy, zaczynamy głębiej oddychać, to wszystko się po prostu fajnie rozpręża. W momencie, kiedy my głęboko oddychamy, też czujemy się coraz pewniej. I też znika to uczucie takiej właśnie niepewności bądź smutku. I to też będzie się właśnie przepraszam bardzo, pojawiało w tych różnych olejkach, które macie wypisane na tej prezentacji właśnie, co jest R. Ja na przykład każdy liść laurowy fantastycznie pobudza właśnie i mięta pieprzowa, więc to też wyciągnie nas z tego stanu, prawda? Więc sobie zobaczcie, o, będziemy chyba już zaraz, jeszcze mamy 5 minutek, bo muszę Wam umożliwić wzięcie udziału w kolejnych nagraniach. I słuchajcie, Zengest, olejek wspierający trawienie. Cokolwiek Wam się działo, odtąd <laughs> dotąd użyjcie Zengest, błagam. A emocjonalnie, kiedy czujecie nadmiar, przeładowanie informacjami, bodźcami, może teraz na przykład jak zbyt dużo Wam opowiedziałam o olejkach, to wdychajcie olejek Zengest, bądź smarujcie sobie go w brzuch. On po prostu pozwoli Wam przetrawić te informacje i otworzy Was na nowe. Widzicie to połączenie, tak? Trawienie, takie fizyczne i emocjonalne też. I Deep Blue na koniec. Wiecie co, z bólem jest trochę tak, to też nie są rzeczy, które ja sobie wymyśliłam albo zgłębiałam nie wiadomo na jakich kursach, to jest wszystko tutaj. Kiedy mamy ten ból fizyczny, to najczęściej pod nim się ukrywa ból emocjonalny. Ten olejek też nam pozwala do niego dotrzeć i go uśmierzyć. On jest też dla nas właśnie takim informatorem. Także tu macie tych 10 olejków. Słuchajcie, te 10 olejków to jest Home Essentials bądź Family Essentials. Najtaniej się po prostu kupuje te olejki w tych zestawach. Każda osoba, która u mnie zaczęła od jednego z tych dwóch zestawów, tym bardziej być zadowoleni z tego pierwszego, bo ma dyfuzor. Także tak możecie zacząć. Zakładając konto od razu macie dostęp do niższych cen 25% i mnóstwo możliwości do otrzymywania olejków za darmo. Od nas otrzymujecie edukację i wsparcie.